Czy to prawda, że kobiety wolą wysokich mężczyzn? Jeśli tak, to dlaczego? Z perspektywy biologii wielkość ciała u zwierząt ma istotne znaczenie ekologiczne. Związana jest z rodzajem i liczbą potencjalnych drapieżników zagrażających danemu gatunkowi, z typem diety, metabolizmem, termoregulacją, lokomocją czy parametrami historii życia. W naturze rozmiar ciała mówi więc bardzo dużo o warunkach życia danego gatunku. A jak to się ma w kwestii różnic wewnątrzgatunkowych, na przykład wśród ludzi? Wiele badań naukowych potwierdza, że mężczyźni względnie wyżsi w określonej populacji są postrzegani przez kobiety jako bardziej atrakcyjni niż mężczyźni o przeciętnej wysokości ciała, a tym bardziej niż niscy. Co jednak jeszcze bardziej zaskakujące, sporo badań wykazało też, że ponadprzeciętnie wysocy mężczyźni statystycznie osiągają też wyższy status społeczno-ekonomiczny, na przykład więcej zarabiają i szybciej awansują w organizacjach, a nawet mają większą szansę na zdobycie wyższego poziomu edukacji niż ich niżsi koledzy. Robiłem jakiś czas temu odcinek o różnych psychologicznych aspektach atrakcyjności tak kobiet, jak i mężczyzn i serdecznie Wam go też polecam. Znajdziecie link do niego na przykład w opisie tego odcinka i tłumaczyłem tam, jak atrakcyjność, jak bardzo złożoną jest konstrukcją i jak bardzo też indywidualną. Niemniej jednak, jak pokazują badania, statystycznie dużo lepiej jest być mężczyzną wysokim, bo generalnie ma się większą szansę na bycie postrzeganym jako osoba atrakcyjna. Skąd o tym wiadomo? Dlaczego tak się dzieje i czy zasada ta dotyczy też kobiet? Chciałbym przedstawić Wam dzisiaj kilka teorii z perspektywy biologii i psychologii ewolucyjnej. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. Tradycyjnie chciałbym Was też zaprosić na mój Instagram, Człowiek Absurdalny, ale z tym zastrzeżeniem, że postanowiłem dość mocno zmienić sposób prowadzenia tamtego profilu. Mniej tam będzie takich typowych psychologicznych ciekawostek. Myślę, że ich jest już dosyć tutaj na kanale, chociaż oczywiście też nie ucieknę od psychologii, filozofii, literatury, którymi na co dzień się zajmuję, ale więcej będzie takich osobistych inspiracji. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co czytam, co piszę, co jeszcze innego tworzę, co lubię, co myślę, co czuję, to to jest świetne miejsce, żeby lepiej zgłębić mój taki wewnętrzny świat. Serdecznie zapraszam. Rozdział pierwszy. Skąd wiadomo, że kobiety wolą wyższych? Badania nad przełożeniem wzrostu na atrakcyjność prowadzi się przede wszystkim na bazie ankiet, w których pyta się na przykład ludzi, w jakim przedziale wzrostu, jaki przedział wzrostu u partnera by preferowali, ile centymetrów powinien mieć ich wymarzony, idealny partner lub też jakie minimalne i maksymalne progi tego wzrostu by u swojego partnera zaakceptowali, lub też, metodę tą uważam akurat za najbardziej sensowną, sprawdza się historycznie, ile centymetrów wzrostu mieli dotychczasowi partnerzy danej osoby badanej. Analizuje się też ogłoszenia i opisy z profili randkowych, między innymi tam bardzo często w ogłoszeniach kobiet pojawiają się stwierdzenia, że partner musi mieć X wzrostu i raczej być wysoki. Ciekawe jest też badanie generalnie ilości partnerów lub też liczby związków, a nawet czasu trwania tych związków, z których wynika, że mężczyźni wyżsi statystycznie mają tych relacji, mają tych partnerów więcej niż ci niżsi. Jak łatwo się domyślić, w tej kwestii atrakcyjności nie jest też istotna tylko i wyłącznie taka, nazwijmy to, bezwzględna wysokość ciała, ale liczy się stosunek pomiędzy na przykład nami a naszym potencjalnym partnerem. I teraz kobiety zapytane w ankietach, 95% z nich stwierdzało, że chciałoby, żeby ich partner był wyższy przede wszystkim od nich i 80% mężczyzn twierdziło, że zależy im na tym, żeby partnerka była od nich niższa. Nie jest jednak też tak, że sam ten stosunek decyduje o wszystkim. Są niejako pewne progi, od których kobiety, niezależnie od ich własnego wzrostu, jak na przykład niskie by nie były, będą z większym prawdopodobieństwem uznawać mężczyznę za bardziej atrakcyjnego i podobnie mężczyźni mają jakieś progi, ten maksymalny i minimalny przy ocenie swoich partnerek. Generalnie, co bardzo ciekawe, jest też tak, że wyżsi mężczyźni i niższe kobiety dopuszczają ten większy rozdźwięk, czyli większą różnicę tego wzrostu niż osoby, które są, niż wyższe kobiety i niżsi mężczyźni. I jest to tłumaczone tym, że przyjmując tego typu strategię, mamy większą szansę, że znajdziemy partnera, który potencjalnie będzie do nas bardziej pasował. Z badań nad wzrostem i atrakcyjnością wynika też jeszcze jeden bardzo ciekawy wniosek, że zależność pomiędzy wzrostem a atrakcyjnością nie jest wcale liniowa, to znaczy, że nie jest tak, że im wyższy jest mężczyzna, tym bardziej, z tym większym prawdopodobieństwem jest oceniany jako atrakcyjny. Jest tak, że ta atrakcyjność rośnie do pewnego poziomu, a po jego przekroczeniu może wręcz zacząć spadać. I z wielu różnych badań wynika, że takim optymalnym wzrostem są okolice 180 cm wzrostu, więc wcale nie tacy bardzo wysocy mężczyźni, a można by było powiedzieć, że wyżsi minimalnie niż średnia. Rozdział drugi. Dlaczego wysoki wzrost mężczyzn jest atrakcyjny? Dlaczego jednak tak się dzieje? Dlaczego jakoś tak podświadomie ten wyższy wzrost mężczyzn dodaje im kilka punktów na tej skali atrakcyjności statystycznie u większości kobiet? I na ten temat z perspektywy takiej biologicznej i psychologii ewolucyjnej jest kilka teorii. Pierwsza grupa teorii zakłada, że wysoki wzrost to przewaga w fizycznej rywalizacji wewnątrzpłciowej oraz lepsza ochrona dla partnerki i jej dzieci w sytuacjach fizycznego zagrożenia.
Druga grupa twierdzi, że wysokość ciała sygnalizuje dobre geny odpowiedzialne za skuteczne buforowanie rozwoju i wzrastania organizmu w przypadku nieoptymalnych warunków środowiska, np. niedożywienie, choroby infekcyjne czy pasożytnicze. Skorelowana jest zatem z wysoką odpornością immunologiczną, możliwe, że sygnalizuje również geny odpowiadające za wysoki poziom maskulinizacji. Inna teoria zakłada, że wysokość ciała sygnalizuje optymalne, niezakłócone warunki rozwoju i w konsekwencji wysoki potencjał zdrowotny w przyszłości. W tym wypadku nie musi to świadczyć o wysokiej jakości genów. Wysokość ciała może również sygnalizować zdolności do uzyskania wysokiego statusu społecznego, np. dzięki wyższej inteligencji, a zatem do efektywniejszego pozyskiwania zasobów. Wysokość ciała wreszcie u mężczyzn jest dodatnio skorelowana z jakąś inną, bardzo pożądaną przez kobiety u partnera osobniczą cechą, np. Sposób traktowania kobiet, opiekuńczość i tak dalej. Cecha ta nie musiałaby być uwarunkowana genetycznie. Podkreślam tylko jeszcze raz, że to nie są fakty, a teorie, które cały czas są badane przez naukowców. Zapewne też to nie jest jeden wyłącznie czynnik, jedna teoria nie tłumaczy, dlaczego ten wzrost jest przeciętnie bardziej atrakcyjny. Najprawdopodobniej wynika to z kilku tych teorii, z różnych czynników na siebie nakładających się. No ale teraz, które z tych teorii, którymi zajmują się naukowcy od dawna, wydają się mieć największe prawdopodobieństwo, że są prawdziwe? Które z nich znajdują najwięcej potwierdzeń i dlaczego? Co do tego, czy wysoki wzrost daje przewagę nad innymi mężczyznami, czy ją dawał chociażby na przestrzeni historii człowieka, bo pamiętajmy, że wiele z tych mechanizmów i gdzieś głęboko zakorzenionych w nas stereotypów może pochodzić jeszcze sprzed wielu, wielu wieków, kiedy nasze życie wyglądało inaczej. I czy on może świadczyć o tych tak zwanych dobrych genach, to zwraca się chociażby uwagę na możliwości takie czysto fizyczne wysokich mężczyzn, które też, jak się zauważa, są dość silnie dziedziczone. A jak pokazują badania, wysoki wzrost to zazwyczaj większa szybkość osiągana w sprintach i biegach średniodystansowych, większa prędkość pływania, większa skoczność i zasięg, również niższy poziom metabolizmu spoczynkowego i niższe tętno, a także większa odporność na odwodnienie. Ale żeby nie było, że wysoki wzrost to same zalety, to niżsi mężczyźni mają zazwyczaj większy stosunek siły do ich masy ciała, są także bardziej wytrzymali i zwinni. Dlaczego jednak wyższy wzrost ma komunikować też te niejako lepsze, zdrowsze geny i bardziej odporny, wydajny układ immunologiczny? Zauważa się, że jeżeli jakiś mężczyzna dorósł do pewnego pułapu wysokiego wzrostu, to oznacza, że szczególnie w dzieciństwie, w okresie dorastania był bardziej odporny na różne negatywne czynniki środowiskowe, również różnego rodzaju choroby i zaburzenia, które mogły wpłynąć na tempo jego wzrostu. Na tej podstawie też Ma to sugerować, że generalnie będzie cieszył się lepszym zdrowiem i będzie żył dłużej. W wielu badaniach w przeróżnych zakątkach świata próbowano też sprawdzić, czy być może wyżsi mężczyźni są też płodniejsi i po prostu mają na przestrzeni swojego życia więcej potomstwa, ale nie znaleziono takiej prawidłowości, więc najprawdopodobniej wzrost nie ma przełożenia na płodność u mężczyzn. W kwestii innych cech, które mogą być pożądane przez kobiety, a są skorelowane z wysokim wzrostem, testowano na przykład hipotezę, czy przypadkiem mężczyźni niżsi nie wykazują się też wyższym poziomem agresywności, który od stuleci i obecnie nie jest cechą pożądaną przez kobiety w związkach, w relacjach z mężczyzną. I tutaj wiele badań nie wykazało tego typu stosunku, a więc nie ma to przełożenia wzrost na tą agresywność. Niektóre wręcz, na przykład na społecznościach Indian, zauważyły, że raczej jednak ci wyżsi wykazują minimalnie wyższy poziom agresywności. Interesującym obszarem badanym intensywnie przez naukowców jest, dlaczego generalnie wyżsi mężczyźni odnoszą większe sukcesy w obszarach finansowym i statusowym. I tutaj były też hipotezy związane z genami, czy być może jest tak, że wysoki wzrost jest też skorelowany na przykład z większymi możliwościami poznawczymi. Jedna z teorii zakładała, że na przykład większa aktywność hormonu tarczycy już w okresie dzieciństwa, dorastania sprawia, że po pierwsze bardziej się rośnie, ale też bardziej stymulowany jest rozwój neuronalny. Koniec końców jednak bardzo wiele badań stwierdziło, że nie ma tutaj tego przełożenia, nie ma rzeczywistej korelacji pomiędzy wysokim wzrostem a większymi możliwościami, zdolnościami poznawczymi. Trzeba więc było szukać dalej. Dużo więcej potwierdzeń w badaniach zdaje się znajdować hipoteza tak zwanej karty atutowej, która zauważa, że społecznie mężczyźni, już chłopcy, bo to jest bardzo istotny sam ten okres dorastania, którzy są wyżsi niż ich rówieśnicy, generalnie są lepiej traktowani przez otoczenie, przez społeczeństwo, dzięki czemu też zyskują większą pewność siebie. Dodatkowo dominując mimo wszystko fizycznie, na przykład nad swoimi rówieśnikami, ta pewność siebie u nich tylko wzrasta i przekłada się na różne obszary sukcesów w relacjach, ale też sukcesów związanych ze statusem, edukacją czy właśnie awansowaniem, finansami. Pewne badania zauważyły też, że wyżsi synowie, niezależnie od kolejności urodzenia, są też minimalnie lepiej, znaczy inaczej traktowani przez rodziców. Na przykład większe perspektywy im się przypisuje, większe niejako nadzieje, oczekiwania też rodzice w nich pokładają. W szkołach również nauczyciele mają odrobinę inaczej traktować tych wyższych uczniów. I tutaj dochodzimy do bardzo ciekawego pytania, czy to, że ktoś jest wysoki, sprawia, że rzeczywiście ma lepsze perspektywy dzięki temu wzrostowi, czy raczej, i tutaj mamy trochę taką samonapędzającą się przepowiednię, czy to, że gdzieś podświadomie uważamy, że ci wyżsi osiągają lepsze sukcesy, sprawia, że już od początku inaczej ich traktujemy i przez to, że inaczej ich traktujemy, oni rzeczywiście mają tą większą pewność siebie, mają te lepsze perspektywy i później te sukcesy niejako osiągają.
Rozdział trzeci. Jakie kobiety wolą mężczyźni? A jak to jest z kobietami? Jak ich wzrost wpływa na odbiór ich atrakcyjności? Tutaj badania zauważyły, że wzrost nie jest aż tak połączony z oceną atrakcyjności kobiet, ale generalnie wynika, że za te najatrakcyjniejsze z największym prawdopodobieństwem będą uznawane kobiety o średnim wzroście, więc ani nie wysokie, ani nie te niskie. Jak to jest tłumaczone? I tutaj znów mamy trochę różnych teorii, chociażby z psychologii ewolucyjnej, więc należy pamiętać, że one mogą brzmieć dość kontrowersyjnie w dzisiejszych czasach, ale jednak na nasz sposób myślenia ogromny wpływ ma to, jak przez tysiąclecia funkcjonował człowiek również w czasie całej jego ewolucji. I teraz zwraca się uwagę, że mężczyźni przez wiele wieków jednak dużo mniej inwestowali w relacje z kobietami. Tutaj bardziej jakby takim motywem samców, mężczyzn było przede wszystkim przekazać swoje geny, dorobić się tego potomstwa, niekoniecznie już to potomstwo później wychowywać, więc w przeciwieństwie do kobiet jakby zwracanie uwagi na kwestię ich zdrowia nie było aż tak istotne. Istotniejsze było tylko, czy kobiety wykazują się tym zdrowiem odpowiednim do reprodukcji, a na to, jak pokazują badania, wzrost nie ma aż takiego wpływu. A więc już to, czy później ta kobieta będzie zdrowa, będzie żyła długo, z tej perspektywy czysto ewolucyjnej, aż tak interesujące gdzieś tam dla tych mężczyzn nie było. Dość interesującym spojrzeniem już z perspektywy naszej dzisiejszej kultury jest też to, że mężczyźni generalnie zwracają mniejszą uwagę na sukcesy w obszarze statusu czy obszarze finansów. U kobiet, jak zwracaliśmy uwagę, ci wyżsi ludzie mają na to większe szanse. Wręcz robiłem o tym kiedyś materiał, że mężczyźni nie preferują nadmiernie, żeby na przykład kobiety były dla nich w tych obszarach konkurencyjne, czy żeby radziły sobie lepiej, na przykład zarabiały lepiej. Też polecam bardzo mocno tamten odcinek, gdzie analizuję, skąd się to bierze, skąd mogą być takie obawy wręcz u mężczyzn przed taką dominacją kobiet. Z jednej strony oczywiście fizyczną, więc wyższa kobieta gdzieś tam teoretycznie mogłaby budzić skojarzenia z większą siłą fizyczną, ale też z taką większą siłą socjoekonomiczną, co myślę, że jest też bardzo złożonym już nie na dzisiejszy materiał, ale ciekawym objawem. Dobrze, tyle na dzisiaj, jak na odcinek, który miał być tylko uzupełnieniem tamtego materiału o psychologii, o aspektach psychologicznych atrakcyjności. I tak chyba wyszło znowu z 20 minut materiału. Jestem ciekaw Waszych spostrzeżeń i przemyśleń, jak Wy zwracacie świadomie uwagę na przykład na wzrost partnera, czy to jest dla Was istotne, czy macie jakieś swoje preferencje zbieżne z tym, o czym tutaj mówiliśmy, czy przychodzą Wam do głowy też jakieś ciekawe spostrzeżenia, jak sobie pomyślicie, jak bardzo często nieświadomie możemy pewne rzeczy preferować ponad inne. Ja myślę, że to zawsze jest bardzo ciekawe, takie zajrzenie w siebie i próba zrozumienia tych swoich rzeczywistych motywacji. Zapraszam jeszcze raz tradycyjnie na swój Instagram po więcej różnych inspiracji. Zostawcie koniecznie subskrypcję, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.